Wylewa ciepła z pawilonu słoneczniki. Łatwo ich rozpoznać, ponieważ kiedy jej obrócisz i uderzysz.
Lay down on the floor. Just like a superhero.
Na warsztatach było bardzo dużo wolności, ale też bardzo dużo złości na decyzję, jaką podjęła Malta.
In fact,
E, no i każdy z nas pracował nad tym, na czym najbardziej mu zależało. No, by praca była bardzo ciekawa dla, dzięki temu, że właśnie mieliśmy tę przestrzeń do... E, a poza tym też grupa była bardzo ciekawa. Dużo ludzi przyjechało specjalnie na warsztaty z Rodrigo.
Is a picture of his father.
Dotarła do mnie taka bezkompromisowa ironia e, związana jakby z, z, z problemem generalnym, który się wydarzył tu, ale który powiedzmy nie jest jakąś szczególną właściwością ani tego festiwalu, ani tego miejsca, ani tych ludzi. Oni sobie zakpili z decyzji o odwołaniu swojego przedstawienia, zakpili sobie z tego jakby przecenionego moim zdaniem i, i strasznie wyeksponowanego protestu tak zwanych polskich katolików. No nie ma oczywiście nic fantastyczniejszego niż śmiech, ironia i kpina, niż dystans. Wydaje się wtedy, że świat jest piękny i bezpieczny.
Tematem przewodnim było oczywiście ocenzurowanie przez Festiwal Maltański spektaklu Golgota Piknik. Ocenzurowanie, ale które wynikało oczywiście z protestów składanych w olbrzymiej ilości przez osoby protestujące. Jedna z tych takich etiud malutkich pokazywała absurd całej historii, czyli przeliczała pisanie listów, protestów eskalujących troszeczkę absurdem tekstów. Przeliczali to na godziny pisania, tak? Na godziny, dni i wyszło w każdym razie, że te, które można było policzyć, tak? Czyli te, które przechodziły przez stronę protesty małpa kropka p l, chyba zajęły ludziom, którzy to wysłali, dziewięćdziesiąt pięć dni.
Wanted to talk to the night. The situation we found here was, of course, against everything of a normal uh, condition of working. But that, I think, gave us a good stimuli to, to, to find a, a way, even in the most difficult conditions we can uh, ever find. Art must be anyway and anyhow, anywhere, And whatever happens, I mean, what is art if not a way of being aware, a way of being conscious about ourselves, what's going on in the world? Uh, what is art if not a different, a gift of a different perspective on our lives, on our society?
Na kolana jeszcze można się wycofać na kolana.